Lato 2020 roku, chociaż nie zaliczamy go do najbardziej upalnych, miało kilka takich tygodni, w których dało popalić, ale ja miałem to szczęście, że akurat urządzałem ogród podokapowy, to znaczy taki, w którym pracowałem po prostu w cieniu wysokich drzew. Taki ogród jest dość trudny do prowadzenia, ponieważ z jednej strony dobór roślin musi być specyficzny. To muszą być rośliny, o tak jak te pachysandry tutaj, przystosowane do warunków cienia, a z drugiej strony, gdybyśmy chcieli taki las jak ten tutaj zagospodarować od razu, no to majątek wydalibyśmy na sadzonki. Ale mamy pewne triki, które możemy wykorzystać, urządzając taki ogród, i ja o takim jednym z trików właśnie dzisiaj opowiem. Ten trik ma kolor zielony i pięknie okrywa glebę. O, tutaj jest <laughs> widoczny. Zapewne wszyscy rozpoznają, to jest bodziszek. Ja może utnę, żeby od razu wytłumaczyć, o co chodzi z tym trikiem. Mianowicie o to, że trzeba o tej porze roku pozyskiwać takie sadzonki. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. To jest roślina, która rozłazi się takimi korzeniami. To jest najprawdopodobniej jakiś bodziszek korzeniasty. Nie wiem, jaki gatunek, jaka nazwa, bo tak naprawdę jest to po prostu roślina, którą znalazłem w jednym z dzikich ogrodów i ściągnąłem do siebie i pięknie zachowuje się jako gatunek okrywowy. No jest wprost stworzona do takich ogrodów podokapowych, jak ten, który zakładam, i trzeba pozyskać jak najwięcej tych sadzonek, a zresztą jemu to ulży, bo on się szybko zagęszcza i robi mu się za ciasno. No to zaczynamy. Można to wycinać, <laughs> a można również z powodzeniem, jak widać, wyrywać. Proszę zobaczyć, jak te sadzonki są zbudowane. O, rozeta pięknych liści i tutaj właściwie już ukorzenione rośliny, chociaż jedna mi się tutaj urwała, ja zaraz pokażę. O, ta. Tym się nie przejmujemy absolutnie, ponieważ tutaj o, z rozłogów już wypuszcza nowe pąki, czyli będą wychodziły nowe liście. Gdy wyswobodzimy się z ogrodowych pieleszy, trzeba przygotować podkorzeń, najlepiej do sadzonek półzdrewniałych albo zdrewniałych, dobre podłoże do wysiewu i ukorzeniania, no i możemy przyjrzeć się wreszcie sadzonkom uważnie, które wykopaliśmy. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Resztki zeszłorocznych liści, taka długa, zdrewniała część łodygowa, bo to jest tak naprawdę <laughs> łodyga. I teraz co z taką sadzonką robimy? To będzie od razu do posadzenia w ogrodzie, tym moim podokapowym. Tę część z kolei, proszę zobaczyć, tutaj są już młode sadzonki i je po prostu potraktujemy jako samodzielne rośliny do dalszego wyhodowania. I to możemy podzielić jeszcze na pół. Tutaj wyrasta nowa sadzonka, czyli mamy 4-5 sadzonek z jednej. O, i Korzystając z naturalnej skłonności tych części roślin do ukorzeniania, po prostu robimy dziurki w podłożu. To będzie do dalszego chowu, czyli nasza szkółka. O. Podsypujemy tutaj pod korzenia. No, może być jeden, może być drugi, to tam który złapiemy. Z jednej strony trochę trzeba utytłać, z drugiej strony trzeba utytłać. Zagłębić korzonek. O. I w ten sposób to może zimować nawet na zewnątrz. Można postawić po prostu tym roślinom, nic się nie stanie. W ten sposób postępujemy ze wszystkimi sadzonkami, które pozyskamy. Proszę zobaczyć, jaka to jest plenna roślina. Podobnie do tego bodziszka zachowują się również żurawki, zachowują się bergenie. To są rośliny, które bardzo podobny mają sposób wzrostu i w bardzo podobny sposób można je rozmnażać. O, tu i o. I przypominam koniecznie o tym, że to musi być podłoże torfowe, wolne od patogenów. Gleby leśne, w przeciwieństwie do takich ogrodowych, mają tę cechę, że nie wolno ich przewracać. One są bardzo na to wrażliwe, w związku z tym tylko i wyłącznie spulchniamy o tak głęboko szpadlem miejsce, w którym posadzimy nasze bodziszki, no ewentualnie bergenie czy tam żurawki, o których mówiłem. I musimy wzmocnić je, ponieważ są zadziwiająco suche, takim składnikiem, który będzie lepiej gromadził wodę. Najlepiej po prostu podłożem torfowym albo beztorfowym, ale musi to powodować po prostu lepsze gromadzenie wody. O, i płytko to wymieszać, tak żeby nie przewracać. O, i mamy w ten sposób gotowy już placek do posadzenia i takimi plackami będziemy sadzili. Mamy zamiast dużego wydatku piękną oszczędność. Przy okazji ciekawy zapach, bo zauważyłem, pracując przy nim, że to geranium bardzo pięknie pachnie. Takim olejkiem geraniowym, <laughs> naprawdę sympatycznie. I w ten sposób sadzimy. Uprzednio jeszcze, sypując pod korzenia z wermikulitem, perlitem. O, wprawdzie korzenie tutaj naturalnie się pojawią, ale im szybciej to się zdarzy, tym lepiej. Troszeczkę pomieszać, to stworzymy taką dobrą atmosferę do rozwoju systemu korzeniowego, korzystne warunki. O, i szybciutko sadzimy. Tak wygląda prawidłowo posadzona sadzonka bodziszka korzeniastego. Jeszcze tylko 5-6 sadzonek tutaj posadzimy i będziemy mieli gotowy placyk. No i pomyślmy o tych oszczędnościach, które zrobiliśmy, prawda? Przypominam, że zanim to się ukorzeni, a minie do tego czasu 1,5 miesiąca mniej więcej, to wszystko zależy od temperatury i warunków. Trzeba to wszystko bardzo regularnie podlewać. Życzę powodzenia.